Policja nas łapie w tym momencie. Nie
Dobry panie kierowca, prosiłbym odjechać dalej, bo tu będzie zjeżdżał, będzie kłopot za chwileczkę. Cofnąć do przodu i będziemy.
Witam Państwa. Po raz kolejny już, już od kilku lat prowadzone są takie działania. Te działania nazywają się Teraz Nasz Ruch. Te działania ruchu drogowego policjantów jednostek Oławy, Strzelina, Oleśnicy. W dniu dzisiejszym realizujemy działania policjantami ruchu drogowego Oławy oraz Oleśnicy. Są dwie załogi policjantów z Oleśnicy i dwie załogi policjantów z Oławy. W dzisiejszym, czyli dziewiątego lutego, nadzorem objęliśmy kontrolę prędkości w miejscowościach Oława, Gaj Oławski, Jaczkowice, Chwaliborzyce, Godzikowice, Stanowice, Marcinkowice oraz miejscowości i miasto Jelcz-Laskowice. E, ulicę Oławską w Jelczu-Laskowicach, ulicę Wrocławską oraz miejscowość Łęg, Miłoszyce. E, dlaczego tyle miejscowości, a tylko tyle radiowozów jest użytych do tych działań? Proszę Państwa, co godzinę zmieniają się posterunki, w których policjanci będą e, mierzyć prędkość kierowców. Prędkość jest mierzona przy użyciu ręcznych mierników prędkości, tak zwanych radarów, niektórzy mówią suszarki na te, na te urządzenia. Co godzinę policjanci się zmieniają, nie mówimy dokładnie i nie podajemy też w internecie, w, którym, w których godzinach, w którym miejscu będą w określonym czasie policjanci działać. Dlatego, żeby to był delikatny element zaskoczenia, żeby na przyszłość wszyscy kierowcy, którzy przejeżdżają przez te miejscowości, gdzie w dniu dzisiejszym zobaczą policjantów działających z radarem, będą zwracać uwagę, żeby faktycznie noga z gazu i jechać dalej, bezpiecznie do celu. Chcemy też nawiązać współpracę z policjantami ruchu drogowego z Brzegu Opolskiego. Jest to inne województwo, tylko że inne twarze, inne upodobania, inny sposób pracy, charakter. W dniu jutrzejszym wybieram się do Brzegu, będę rozmawiał z kierownikiem ruchu drogowego i będziemy chcieli też taką akcję Teraz Nasz Ruch rozpocząć na terenie powiatu brzeskiego razem z policjantami z Brzegu na terenie powiatu oławskiego. W roku bieżącym na drogach Oła- powiatu oławskiego zginęły dwie osoby. drugiego lutego na autostradzie zginęły dwie osoby w wypadku drogowym. Byli to pracownicy pomocy drogowej. W roku bieżącym na razie to tylko dwie osoby i, i tak, żeby było, nie chcemy więcej ofiar w wypadkach drogowych. Dlatego też między innymi robimy takie działania. Każdy z nas wie lub wyobraża sobie, że główną przyczyną powstawania zdarzeń drogowych jest niedostosowanie prędkości do warunków ruchu. To jest takie tradycyjne, tradycyjne słowo, tradycyjne, tradycyjna przyczyna. No najlepiej, niektórzy mówią najlepiej policji powiedzieć, że faktycznie taka jest przyczyna zdarzeń drogowych, ale niestety, no proszę Państwa, tak jest. Na pewno jest to związane z tym, że, że mamy wiele ograniczeń prędkości na, na, na obszarach zabudowanych, na, poza obszarem zabudowanym. Mamy strasznie zniszczone drogi, nierówne dziury, wyrwy, przełomy.
Mało mamy tych dróg, mamy, mało mamy rozwiązań komunikacyjnych, ale no niestety na tym, co mamy, musimy jeździć bezpiecznie. A żeby jeździć bezpiecznie, musimy się stosować do ograniczeń prędkości. Jak będziemy się stosować do ograniczeń prędkości, to prawdopodobnie nie będziemy uczestniczyli w wypadkach drogowych. Wielu z nas, proszę Państwa, korzysta z, z radia C B. Tam też to urządzenie służy do tego, żeby przestrzec, żeby jeden kierowca przed drugim przestrzega się przed policją. Yy, najczęściej tego czyni, to czynią kierowcy, którzy jeżdżą dużymi wozami, dużymi ciężarowymi, samochodami ciężarowymi, no, takimi, które mają po czterdzieści ton. Jeżeli jeden kierowca ostrzeże drugiego kierowcę, wiadomo, że nie, nie, nie zostanie zatrzymany ten kierowca, który złamał przepis, złamał zakaz yy, przez policjantów, nie zostanie ukarany mandatem. Jeżeli ktoś z nas chce, aby taki kierowca yy, zastosował się do przepisów albo, albo żeby zlikwidować yy, taki, taki proceder, kiedy kierowcy samochodów ciężarowych nie stosują się do ograniczeń yy, tonażowych, ma prawo zrobić zdjęcie, zrobić zdjęcie z datą, najlepiej z godziną, napisać yy, do komendy pismo, że w takim i takim dniu stwierdził yy, wykroczenie popełnione przez kierującego takim i takim zestawem pojazdów o, o numerach rejestracyjnych. To pismo trafi do zespołu do spraw wykroczeń w naszej komendzie i zostanie przeprowadzone postępowanie w sprawie o wykroczenie. Tyle, że sprawa ta trafi do sądu i kierowca danego pojazdu będzie odpowiadał przed sądem oławskim. Jest jeden problem, że ten, który ujawnił wykroczenie, czyli ta osoba, która zrobiła zdjęcie, będzie musiała podać swoje dane i w razie czego sąd może wezwać tą osobę na, na sprawę w charakterze świadka, żeby potwierdzić daną sytuację. Ale proszę Państwa, nie bójmy się. Musimy reagować, musimy działać na to, bo my jako policja nie jesteśmy w stanie, żeby być w każdym miejscu, o każdym czasie, wszędzie, na wszystkich drogach, tam, gdzie, gdzie obowiązują ograniczenia tonażowe dla samochodów ciężarowych. Tam, gdzie jesteśmy, ujawniamy, zatrzymujemy i rozliczamy tych kierowców. Ale tych kierowców jest naprawdę więcej niż nas, dlatego, dlatego pomóżmy sobie wzajemnie. Chcemy zlikwidować proceder wjeżdżania samochodów ciężarowych w drogi z zakazami, tam gdzie są zakazy, to musimy eliminować je wspólnie.
Zjeżdżamy. Pod tablicę miejscowości. A ta tablica, proszę pana, jest przy tam.
Myślałem, że jeszcze siedemdziesiąt.